Na co zwrócić uwagę, wybierając swoje pierwsze profesjonalne słuchawki? Impedancja. Impedancja jest oporem, jaki stawia obwód elektryczny przepływającemu przez niego prądowi zmiennemu. W obwodach prądu zmiennego impedancja wpływa na to, jak dobrze obwód przewodzi prąd i jak efektywnie urządzenia, takie jak głośniki, mikrofony czy słuchawki, przetwarzają sygnał audio. Jeżeli chodzi o stosunek impedancji słuchawek do impedancji wyjścia słuchawkowego w interfejsach audio, powinien być on maksymalnie osiem do dziesięciu razy większy. Znaczy to, że jeżeli wyjście słuchawkowe waszego interfejsu audio wynosi trzydzieści ohmów, to opór słuchawek powinien wynosić maksymalnie od dwustu czterdziestu do trzystu ohmów. Zbyt mała różnica impedancji słuchawek od impedancji wyjścia będzie prowadziła do zniekształceń sygnału, wprowadzania szumów, niewystarczającej głośności, pogarszania dynamiki i kontroli częstotliwości.